Słuchajcie, tacy byli wyszczekani, tacy byli mądrzy, przez długie miesiące próbowali nam wszystkim wmówić, że to oni mają rację, ale jak się okazało, troszkę zaczęli spuszczać z tonu. Oczywiście mowa o pierścieniach władzy i o tym, co się dzieje w kontekście drugiego sezonu. I ja nie ukrywam, że taka postawa w stylu okej, no może jednak nie do końca mieliśmy rację, bardzo mnie cieszy. Na pewno bowiem dobrze pamiętacie wszystkie te wypowiedzi i wpisy ludzi pracujących przy tym wielkim projekcie Amazona przed premierą pierwszego sezonu, gdzie mówiło się, że słuchajcie, mamy tu esencję z Tolkiena, ale taką esencję, którą my chcemy zrobić po swojemu, trochę ją przenieść, trochę ją zaadaptować na dzisiejsze, te bardziej współczesne czasy, tak żeby ten Tolkien oczywiście z dawnych, z dawnych lat bardziej przystawał do tego, czym obecny świat jest. Jak się okazało, większość ludzi nie kupiła tej wizji.
Co za przypadek.
Pomijając fakt, że jakby cały ten sezon większego sensu nie miał i fabularnie on stał na bardzo, bardzo niskim poziomie, no to oczywiście mowa o tej multikulturowości, która została tam gdzieś jakby zamieszczona u tego Tolkiena w tych pierścieniach władzy. A jeśli uważałeś, że to niekoniecznie pasuje, prawda, że te zmiany i jakby cały kształt tego sezonu to nie jest dobra rzecz, to oczywiście w najlepszym razie byłeś rasistą, bigotem i tak dalej. I jakby ta narracja, że i to jest jedyna przystępna do dzisiejszych czasów wersja, była nam cały czas i cały czas sprzedawana nie tylko przez aktorów, także przez twórców, showrunnerów, wszystkich wokół Amazona, że to po prostu musi być murowany hit i to, że my tam wkładamy jakieś poszczególne oczywiście osoby, to tak wszystko powinno być i to jest odwzorowanie tego współczesnego świata. Nie wiem co prawda, co na to wszystko Eskimosi, Latynosi, czy Azjaci.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
I jak to wszystko wyszło? Nagraliśmy o tym naprawdę mnóstwo, mnóstwo filmów, znajdziecie je wszystkie u nas na kanale, więc jeśli ktoś jest nowy w ogóle w temacie i chciałby trochę zapoznać się z tym, co działo się w kontekście pierwszego sezonu i co może dziać się w kontekście sezonu drugiego, no to oczywiście zapraszamy na kanał, jest specjalna playlista, tych materiałów było naprawdę sporo i wszystkie sobie możecie na spokojnie odsłuchać, żeby poznać oczywiście nasz punkt widzenia i to, co na faktach też działo się w kontekście Pierścieni Władzy. Faktem natomiast jest to, że twórcy bronili tej swojej postawy jak niepodległości i oczywiście jeśli ktoś z ich wizją się nie zgadza, bo bliżej mu na przykład klasycznemu Tolkienowi, no bo ma takie podejście, że lubi ten świat, lubi Tolkiena i chciałby dostać coś, co odwzorowuje dość fajnie ten świat, a nie jakąś tam wizję tego świata, która nijak ma się do Tolkiena, no to oczywiście to było traktowane jako hejt, no bo odrębne zdanie w dzisiejszych czasach to musi być hejt, prawda? To nie może być jakaś konstruktywna krytyka odnosząca się do faktów, odnosząca się do tego, co widzimy na ekranie, albo jak analizujemy poszczególne wypowiedzi, tylko to jest oczywiście hejt.
I co, panie prezesie, taka niespodzianka.
No i jedni, na przykład jak Sophia Mwet, mijali się z prawdą. Sophia Mwet, która odgrywała tą księżniczkę Disę w całej tej serii, w całym tym serialu. Akurat ona wypadła całkiem fajnie, ale to, co opowiadała przed serialem, no czasem można było się złapać za głowę, jak na przykład to, że to ona przeciera szlaki dotyczące tego, że jest pierwszą w ogóle krasnoludzką kobietą w historii całego kina, prawda, na ekranie i tu walczy o tą równość, wolność i oczywiście wyzwolenie ciemiężonych kobiet, które wcześniej tymi krasnoludzicami być nie mogły. Oczywiście wyjaśniono ją dość szybko. No ale były też na przykład takie osoby jak Morfydd Clark, która była Galadrielą w Pierścieniach Władzy. Ja już nie chcę jakby oceniać jej całej postaci, tego jak ona została zagrana, jak została skonstruowana, no bo też oczywiście jakąś postać musieli jej rozpisać. Ona jakby próbowała wycisnąć z tego, co się dało, tak mi się wydaje, no bo jakby nie zakładam złej woli, że sabotowała swoją rolę, no ale ona przed pierwszym sezonem na przykład zaczęła wyzywać fanów. Każdy, kto hejtuje moich czarnoskórych kolegów z serialu, niech spada z mojego profilu, niech spada z internetu i się zamknie. No i to jest oczywiście ciekawe zagadnienie, być może nawet na dłuższą rozmowę, bo zawsze znajdą się jacyś odklejeńcy, którym nie podoba się to czy to i na przykład hejtują, bo nie spodobała jej się czarnoskóra osoba, nie spodobała jej się osoba o innym kolorze skóry, prawda? I takich ludzi nie brakuje i oni są wszędzie, Ale to nie o to chodziło, prawda? Jakby ułamek czy jakiś promil ludzi, którzy faktycznie w ten sposób hejtowali, jasne, niech oni gdzieś tam znikają z internetu, bo nie są nikomu potrzebni, jeśli nie wnoszą niczego konstruktywnego do dyskusji. Ale w kontekście Tolkiena i Pierścieni Władzy wcale nie o to chodziło. Chodziło o to, jak ten świat został skonstruowany i dlaczego. I to było clue. No i pani Clark jeszcze kilka miesięcy temu, no bo tak naprawdę nie było to jakoś strasznie dawno, nie brała jeńców, tam ostro się wypowiadała na swoich mediach społecznościowych, rugała, pouczała, uważała, że to oczywiście ona ma rację, że tylko jest hejt, nie ma krytyki, że bo czarnoskórzy, no to oczywiście trzeba ich z przemysłu popkulturowego wyplewić. Nieprawda, wiadomo. No ale minęło tych kilka miesięcy i nagle jej ton zmienił się dość diametralnie. Pani Clark została zapytana w wywiadzie dla Vanity Fair, jak teraz z perspektywy czasu widzi odbiór fanów serialu, ale też swojej postaci, czyli Galadrieli. To jak się okazało, tych kilka miesięcy wystarczyło, by ten ton zmienił się po prostu diametralnie i teraz możemy po prostu nawet dostrzec takie jakieś okruchy skruchy, powiedzmy, u niej, bo pani Clark teraz to ona właściwie fanów rozumie i gdyby była po drugiej stronie barykady, to pewnie z nimi miałaby te wszystkie krytyczne uwagi na sztandarach. Jestem fanką tego typu gatunku, czytałam książki, na podstawie których robiono później różne rzeczy i też zdarzało mi się mieć odczucie, że coś tu jest nie tak, że to wyglądało inaczej, więc naprawdę rozumiem widzów. To, co w tych światach jest wspaniałe, to fakt, że one tak naprawdę nie istnieją, jednocześnie są bardzo utrwalone w umysłach tak wielu osób. I dlatego wszystkich nie da się zadowolić. Szanuję jednak odmienne zdanie, bo gdybym była po drugiej stronie, to pewnie czułabym się tak samo. I powiem wam szczerze, to jest naprawdę urocze to, co pani Clark mówi, ta wolta o 180 stopni w przeciągu tam pół roku z jakąś górką jest wspaniała. I ja bym jednak nie szedł w to, że faktycznie coś zrozumiała, tylko w drugą stronę, że jednak tam się ostro pali pod tyłkiem. Jest gorąco, jest gorąco, bo jesteśmy po nieudanym pierwszym sezonie i przed drugim, który, no, zapowiada się raczej nieciekawie. A to z kolei prowadzi nas bardzo prostą drogą do tego, co ostatnio ogłosił Hollywood Reporter, czyli tej takiej oglądalności Pierścieni Władzy już po pewnym czasie, czyli ta próbka, powiedzmy, do zmierzenia była dość konkretna, no i okazuje się, że tylko na rynku amerykańskim, który, umówmy się, no przynajmniej moim zdaniem, nie jest zbyt wymagający, to nie jest zbyt wymagający widz. Jeśli się nie zgadzacie, to oczywiście dajcie znać że widzicie to inaczej. No ale 37% tylko zakończyło z nich oglądać pierwszy sezon, z tych wszystkich, którzy zaczęli. Więc no to jest dość mało. Gdyby pójść dalej, czyli patrząc ogólnoświatowo, to jest 40%, czyli też naprawdę niewiele, a umówmy się, wyniki poniżej 50% przy serialach, prawda, żeby ta ciągłość w oglądaniu była utrzymana, no to to jest w ogóle katastrofa. I wiecie, ta porażka jest jeszcze większa i ona jest jeszcze bardziej po prostu namacalna i uderzająca, bo mówimy o serialu, który miał być przełomowy w dziejach w ogóle małego ekranu, zrobiony za $1 miliard, włożono tam ogromne pieniądze, zapowiedzi były takie, że będziemy sikać po prostu w gacie z podziwu, no a tymczasem niekoniecznie, bo jak widać, że serial raz, że zebrał kiepskie opinie, słabe recenzje, to dwa, jakby ludzie nie wracali, oglądali, stwierdzili, no okej, w sumie to do niczego nie prowadzi, słabe to jest, nawet jakieś takie realizacyjnie niezbyt ciekawe, więc no o czym tu gadać, do czego tu wracać, szkoda czasu. No i to właściwie potwierdzają także wszystkie nominacje do tych nagród różnej maści, prawda, ważniejszych, mniej ważnych, gdzie Pierścienie Władzy i Amazon praktycznie nie istniały. No i odpowiedzcie sobie na pytanie, dlaczego?
To jest jakaś prowokacja.
I teraz twórcy oczywiście mogą zaklinać rzeczywistość. Jeszcze. Że oto drugi sezon to w ogóle będzie super, że będzie tam mnóstwo dramatycznych, wielkich po prostu scen, czegoś, czego nie zapomnimy, ale umówmy się, pierwsze dobre wrażenie można zrobić tylko raz i Amazon, i Pierścienie Władzy poległy tu na całej linii. Więc ja jestem właściwie ciekaw, jak to będzie w tym kontekście drugiego sezonu wyglądało. Na razie jakieś tam informacje się pojawiają, bardziej takie dramatyczne, o jakichś pożarach na planie, o tym, że tu gdzieś jakiś koń umarł, że coś się stało. Takie mało pozytywne oczywiście, ktoś może powiedzieć, że to jakiś zły omen. Ktoś w takie rzeczy wierzy, no okej, jakby nie ma sprawy, ale bazując na faktach, no ciężko o jakikolwiek optymizm i z tym was zostawiam. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Niektórych być może temat Pierścieni Władzy męczy, ale czy będziemy nagrywać, czy możemy to robić?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
No właśnie. Więc jeszcze raz zapraszam do komentarzy. Piszcie, co wy myślicie o tym wszystkim, o tej oglądalności, a z drugiej strony o tej wolcie, bo mi się wydaje, że jednak tych takich zmian nastrojów i zmian tonu będzie dużo więcej, no bo jednak ciągle atakować tych fanów nie można, a de facto bez nich Amazon i Pierścienie Władzy już mogą się zawijać. Tyle ode mnie, żegnam się z wami, cześć.